Przywitajmy wielkimi brawami. Inauguracja rozgrywek o mistrzostwo drugiej ligi. Sezon dwa tysiące szesnasty dwa tysiące siedemnasty. Siarka Tarnobrzeg, Radomiak Radom. Gości w strojach białych R K S Radomiak Radom. W bramce z numerem pierwszym Adrian Szady. I dalej z, z numerem drugim Michał Grudniewski, z numerem szóstym Karol Kucharski, z numerem dwudziestym drugim Piotr Kurzęda, z numerem dziewiętnastym Bartosz Sulkowski, Brągiel i piłkarze tarnobrzeskiej Siarki w strojach zielono-czarno-czarnych w bramce z numerem pierwszym Karol Dybowski, z numerem osiemnastym Jan Grzesik, z numerem dwudziestym czwartym Bartosz Walencik, Jacek Tokarski, Tomasz Chojnacki oraz sędzia techniczny Marcin Kochanek. Za chwileczkę sędzia główny dzisiejszego spotkania sygnał do rozpoczęcia meczu Siarka Tarnobrzeg, Radomiak Radom.
Którzy w tym sezonie wspomagają piłkarzy tarnobrzeskiej Siarki, a są nimi Samodzielnowa Sprzętowego Budownictwa, Klub Nocny Orbita oraz Irish Pub, strona osób, gmina i imprez masowych. Przedsiębiorstwo handlowo-usługowe Polkar to przewozy pasażerskie na liniach regularnych technicznej piłkarzy Tarnobrzega jest firma Masita. W oczekiwaniu na rozpoczęcie drugiej części i za chwilę oczekujmy Krzyśkowi za grę w dzisiejszym spotkaniu, a na boisku pojawił się grający z numerem piątym Mateusz Krzyżycki.
W tym momencie sędzia główny dzisiejszego spotkania, pan Paweł Manek, zakończył mecz Siarka Tarnobrzeg, Radomiak Radom zero do zera. Przypominam.
Myślę, że rozpocznie według zasad psychologicznych, pochwal, potem troszkę do tej sprawy mniej przyjemnej, a potem zase pochwal. Myślę, że ten mecz tak z tego względu przygotowania obu drużyn, dużo walki, taktyki, myślę, że każdy no, ten zawodnik w tych warunkach komplikowanych to troszkę tak zrobił wszystko, ale myślę, że te obrony systemy były lepsze jak ofensywne. Tu myślę, że tym, tym zespołom jak nam, tak i, no i Siarce brakowało uh, lepsza jakość o, no, ofensywna. Bo tam myślę tych, tych uh, sytuacji przedfinalnych jako finalnych, że było za mało, także myślę, że żaden z nas nie może żalować, mieliśmy wygrać. To, to myślę, że był zupełnie mecz na remis.
Czy jakieś pytania do trenera gości są? Bardzo proszę.
No może ja mam jedno pytanie. Paweł Waniek, Zebra T V. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie trenerze, a nie sądzi pan, że tak troszeczkę zbyt monotonnie graliśmy w tym ataku? Bo mi się rzuciło w oczy tak sporo tych górnych piłek, a może troszeczkę jakby więcej podań po ziemi, więcej tej kombinacyjnej gry, bo tego mi trochę brakowało dzisiaj.
Mnie dużo, mnie, mnie dużo i, i o przerwie było tam, jak jsme měli grać szybko, no tak to bylo powoli, a potom no, no odwrotnie, byl tam brak tym środku, utrzymania piłki, a potom coś właśnie dać, bo było to bardziej tak zysk piłki, strata piłki, także powtarzam i jakość gry, jako, że o to chodzi i takové to u, piłkarskie u, uczucie, kiedy tu piłku trzymać. Myślę, że tam chwileczku po tej przerwie, że to było lepsze, ale, ale jakože potom zas, także piłkarski na pewno jako myślę, że jeszcze jest jako dużo pracy, a, a ta jakość utrzymania piłki, zmiany szybkości, a tak, tak.
Jak pan oceni występ młodego Macieja Filipowicza? Bo jak dla mnie zostawił naprawdę pozytywne wrażenie, szarpał. No i wydaje mi się, że to on był autorem najgroźniejszego strzału po stronie Radomiaka, po którym piłka zmierzała no, w światło bramki, w sam róg.
Ja nie lubię tak właśnie oceniać zawodników, ale na pewno jego, jego występ, występ był jako dobry dzisiaj.
Dziękuję.
Czy jeszcze jakieś? Bardzo proszę.
Włodek Wierzbajchotnia, trenerze, mam takie wrażenie, że zabrakło troszeczkę jakości z ławki. Zabrakło tu wszystkim Dawida i Mateusza Stąporskiego, żebyśmy w drugiej połowie bardziej, bardziej podkręcili tempo. Chyba no, absencja tych dwóch zawodników nie dała tej jakości.
Jako, no to bych zrobił taką, ma pan no, rację, bo Dawid Kwiek miał, ma problem z, z, ze zajęcia we środek, a Mateusz jako wczoraj, że? Także, ale to, to by było zase ten sposób, że żaluję, narzekam. Ale na pewno i ten skład, a tak, no, ale jako myślę, że właśnie jakby no ta dwójka, jak już o tym jest, by była właśnie, jeden by był minimalnie właśnie w tym składzie, a no jeden, żeby tam wszedł, tak myślę, że to jest, że to jest taki mecz właśnie, jak tam było to pytanie na, na utrzymanie piłki.
Jakości na ławce takiej dobrej.
No, a że właśnie, jeżeli tutaj szczerze, tak jakość Dawida dzisiaj, a przypadkowe wejście Mateusza, tak, także było jakoś, jako szkoda, bo jako jest trzeba, ja, ja, ja chcę ich, ten, jako no tam Cupy a, a, a Śliwa, aby już tam weszli, ale oni mają właśnie Braki, no tam Śliwa jest w zajęciach czternaście dni, možno, možno troszkę więcej, a Cupino tak samo. To, także to tam myślę jeszcze jako takové to ogranie jeszcze jako, jako nie jest.
Ale trener podsumował, że punkt bardzo szanuje na, na trudnym terenie u, u kolegi swojego serdecznego Włodzimierza Gąsiora, tak? Szanuje trener ten punkt
Każdy chce wygrać, ale myślę, że to jest bardziej punkt zdobyty, jak dwa punkty.
stracony. Ja
Jak na pierwszy mecz mistrzowski, mistrzowski, jak na inaugurację uważam, że niezły poziom meczu, szczególnie jeśli chodzi o taktykę gry defensywnej z obydwu drużyn. Uważam, że obydwie drużyny bardzo konsekwentnie grały w defensywie i stąd może tych sytuacji podbramkowych nie było za wiele, chociaż ja z Wernerem się nie zgodzę, bo ja nie jestem zadowolony z remisu. I nie był to mecz na remis, ponieważ do przerwy dziesiątka Fili Filipowicz, bardzo fajny zawodnik. Mi się bardzo podobał.
dziewięć osiem rocznik.
Fajny chłopak. Duża przyszłość przed nim. I dlaczegoś nie jestem zadowolony? Ponieważ to, co bramkarz wybronił w dwóch sytuacjach, jedną sparował piłkę na słupek, drugą szła piłka w górny róg bramki. Liczyłem na to, że my ten mecz jednak wygramy. Zadowolony jestem, pierwsza sprawa, z, te, z konsekwencji gry zespołu. Graliśmy wreszcie na zero, ponieważ nie bardzo byłem zadowolony z meczy kontrolnych, jak i z pucharowego meczu. Graliśmy z przeciwnikiem bardzo wymagającym. Wierzę w to i, i chyba takie są założenia, że Radomiak będzie się liczył w walce o pierwszą ligę. Druga sprawa, jestem z jednej strony zadowolony z gry obronnej, jestem, podkreślam to któryś raz, jestem zadowolony z młodzieży, którą posiadamy. W pewnym momencie chyba, ja się nie mylę, siedmiu zawodników było młodzieżowców na boisku. Nie zawiodłem się na nich i ja wierzę w to, ten zespół będzie robił postępy. Każda minuta spędzona w meczu mistrzowskim przeciwko takim przeciwnikom jak Radomiak. Dalej mamy kolejny mecz w Puszczy, dalej rozwojem, bardzo ciężki układ. Jestem zadowolony, że ta młodzież udźwignęła ciężar gatunkowy, bo można by gdybać, co by było, gdyby na przykład w końcówce chyba ta ostatnia piłka Mateusza Czyżyckiego, gdyby poszedł lob nad obrońcami, Głaz by wyszedł prawdopodobnie sam na sam. Ale to jest piłka, to jest... W piłce są momenty dobre, złe, ale tych błędów dzisiaj na pewno mieliśmy mniej niż w minionym sezonie, niż w meczach kontrolnych czy pucharowych.
Ta konsekwencja, którą zaprezentowali dzisiaj, jeśli w każdym meczu będą tak konsekwentnie grali, wyniki przyjdą wcześniej czy później. Przyszłość przed tym zespołem jest. Dziękuję.
Dziękuję. Czy jakieś pytania do trenera? Bardzo proszę.
Michał Szprendałowicz, Telewizja Dami. Panie trenerze, tak tylko krótko zapytam o ten duet Koczon-Tomalski, bo trener zagrał bez takiej typowej dziewiątki, natomiast no, ten duet sieje bardzo duże zagrożenie pod, pod bramką. Pytanie, czy trener będzie starał się jeszcze w dalszych meczach sezonu troszkę zmienić formułę tego ataku z taką dziewiątką nominalną, jak choćby Żebrakowski pozyskany, czy zaufa trener tej dwójce, która ten atak napędza, no i mimo tak krótkiej znajomości znają się jakby, jakby grali od dziecka ze sobą.
Mhm. Ja cieszę się z jednego, ja to podkreślałem na konferencji prasowej przedsezonowej, że mamy tak wyrównaną e, grupę zawodników kadrę pierwszego zespołu. Ja im powiedziałem w szatni, dzisiaj akurat wyszedł, zdecydowałem się taki skład, a nie inny. Nie jest powiedziane, że przeciwko Puszczy Niepołomice wyjdzie inny skład. Ta młodzież się ciągle uczy, ona jest bardzo chętna, będzie robić postępy i nie jest powiedziane, że akurat Koczon wyjdzie z Tomalskim w następnym meczu. Nie ukrywam, że są to zawodnicy szybcy, zresztą podobnej struktury i cech motorycznych jest Szewc. Mamy Głaza szybkiego, także uważam, że jest to ciekawy zespół, ciekawa grupa ludzi, która będzie grała coraz lepiej.
A nie zdecydował się trener dzisiaj wystawić w pierwszym składzie Radosława Sylwestrzaka? Z czym to było spowodowane?
Sylwestrzak jest po kontuzji, bardzo poważnej kontuzji, leczył się cały czas. On zaczął dopiero tydzień czasu trenuje. Za kogo miałbym wystawić Sylwestrzaka, można wiedzieć?
No tak pytam po prostu.
Ale jak pan strzeli?
Myślę, że za nikogo.
No. Dziękuję.